Siema, witam was w kolejnym poradniku, chyba drugim z serii jak zrobić, czyli jak dobrze zacząć grę Minecraft. Wchodzimy na nasz świat i do potrzeb tego odcinka będzie on naprawdę już trwał minutę. To jest czterdzieści dwa, to już go zaraz skończymy za minutę. Pokażę Ci, jak zrobić dynię i czym co się wydobywa. Więc ja teraz Ci pokażę, jak zrobić węgiel drzewny. Musicie zrobić piecyk, ustawiając cobblestone'a. Ja tu akurat nie mam cobblestone'a, ale jak go wydobędziecie, ustawiacie go tak. dziewięć klocków. Ten zostawiacie na środku. Chyba to zrozumiecie, mam nadzieję. Mm. Musicie, dobra, już przegiąłem minutkę, dobra, mniejsza z tym. Musicie zrobić tak. Jak zrobić węgiel? Potrzebujecie takiego węgiel drzewny. Potrzebujecie deski i takiego drewna. Ono się szybko przepali. Być może zacznie się przepalać. I bingo! Macie wasz węgiel. Z tego węgla i patyków to potrzebujecie patyka na dole, zrobicie pochodnie. I gdy macie dynię, kładziecie nad nią pochodnie, czyli nie, pod nią pochodnie i wychodzi wam lampion. Jeśli bez y, żadnego położycie dynię w craftingu, wyjdzie wam nasionka dyni. Tak robicie lampion. Niektórymi kilofami trzeba niszczyć inne rzeczy. Na przykład właśnie kilofem kamiennym możecie zniszczyć rzeczy takie jak węgiel, żelazo i tyle. A redstone, diament, złoto i lapis lazuli musicie y, mieć żelazny kilof, znaczy bierzecie żelazo, wkładacie je do craftingu, wkładacie tutaj i robicie, żeby wam się przetopiły trzy żelaza i robicie je jak kilof kamienny. To koniec tego odcinka. Narka.